Wezmę trochę wojska i idę się tutaj desantować. A tutaj jest jeszcze Norwegia, to chwila. Aha, śmiechu warte. Mam nadzieję, że się zgodzą na pokój. Jak coś, to się ich później ogarnia. Tutaj jest pierwsza wyspa. Tamci się zgodzili na rozejm, okej. Tutaj druga, teraz Wyspy Owcze i Islandia. I to jest sto procent ta. dwieście piętnaście Warscora, no i świetnie. Yy, tryby map, armia trzysta pięćdziesiąt tysięcy wojska. To dobrze, że, dobrze, że to rekrutowałem to wojsko, bo inne państwa też się tutaj rozwinęły i teraz coraz więcej mi wojska umiera w tych wojnach. Okej, teraz mógłbym to zacząć asymilować, tylko bym najpierw wziął tą armię stąd i chciałbym zaatakować coś całkiem sporego, ale nie wiem co, bo na zachód nie chce mi się iść, to jest za dużo jakichś dziwnych państw, to się wyczyści kiedy indziej jeszcze, ale północ ogarnięta, wschód mógłbym pójść, albo nie, tutaj południe mogę dobić, jak północ ogarnięta, to południe jeszcze dobija. A teraz jeszcze sobie tutaj zacznę asymilować. Okej, jak jest osiemdziesiąt procent, to nie widzi mi się asymilować. Chociaż nie, no tu każą mi jedną prowincję tylko ogarnąć, to niech będzie. I osiemdziesiąt tysięcy złota przychodu, to dużo. Tu jest Cesarstwo Bizantyjskie, dobra, tu będzie dużo wojen, ale z niezbyt potężnymi państwami to się to ogarnia. To najpierw bym sobie ogarnął y, Imperium Osmańskie. Okej, sto procent i dobra. Teraz y, Cesarstwo Bizantyjskie albo to, nie, Cesarstwo Bizantyjskie, a tutaj się podpłynie po prostu na Konstantynopol i tego typu miasta. To sobie tutaj rozstawię jakieś wojsko, jeszcze coś na desanty przygotuję. Dobra, niech będzie coś takiego. I tutaj na desanty dużo wojska. A i też trzeba asymilować tutaj te prowincje. Nie wiem, czy tutaj nie dam za dużo armii, to jest gdzieś... No nie, no jest dużo armii, po dziesięć tysięcy wojska, ale jak gdzieś się coś nie uda, to zawsze jest wojsko na desant gotowe. Tutaj zrobię coś takiego i tutaj jedna prowincja, druga i tutaj po prostu sześćdziesiąt tysięcy wojska będzie dalej sobie atakowało, a tutaj, tutaj się nie dostanę, to sobie zrobię desant i po prostu stąd się rozejdę. sześćdziesiąt procent mam tylko, to nie jest dużo. Oni gdzieś jeszcze są, co nie? Ale gdzie to nie wiem. A jak wyglądają tutaj kolonie? A nawet tego nie widzę, bo nie mam tego włączonego w ustawieniach. To sobie wezmę tylko to, co mogę. Nie no serio? Czemu ciągle ta kamera mi ucieka? Tu są jakieś armie, no spoko. To tam jest być może jakieś państwo, o którym powinienem nie wiedzieć, ale się okazało, że mnie lubią. No spoko. Dobra, tutaj cztery prowincje, tu mają tylko dwie, halo. I są wasalem czegoś. Dobra, to sobie wyczyszczę po prostu. I sobie po prostu to wezmę. Tutaj co jest? Księstwo Aten, no dobra. Tu jest port, jest. Dobra, to to księstwo Aten też sobie dobiję. Aha, oni mi się tutaj przebili. I, ale nie uciekają, to jest git. czterdzieści procent, dobra, biorę tylko to. I tutaj jeszcze są jakieś inne rzeczy, które mógłbym sobie dobić i to zrobię. Tylko teraz to Akkoniu bym chciał ogarnąć. A oni jeszcze tutaj są. Dobra, to tylko tą bardziej zachodnią część sobie wyczyszczę teraz. Aha, tu mi jakieś państwa atakują i znowu Szwecja mi opowiada wojnę, przecież ich już tu nigdzie nie ma. Nawet nie wiem, gdzie jest ta Szwecja na mapie świata teraz. I księstwo Holsztynu? Wydaje mi się, że też ich już nie ma, chyba że to gdzieś tutaj. Ale dobra, to mniejsza w to, oni się zgodzą na te rozejmy? Zgodzili się, dobra. To tyle dobrego, że oni się